Czy kiedy sędzia ogłasza wyrok i po raz ostatni uderza młotkiem, na pewno wydał go sprawiedliwie? Czy prawda zawsze jest prawdą, a kłamstwo kłamstwem? Jest jeszcze coś pośrodku, coś, co psuje nam pewność, coś, co burzy wiarę. Mianowicie wątpliwość, która jest wypadkową każdej z tych rzeczy. Bardzo kameralne, choć mocne dzieło Johna Patricka Shanleya porusza tę kwestię w sposób intrygujący i choć na pierwszy rzut oka dość prosty, to z biegiem czasu przekonanie to okazuje się złudne. Drodzy widzowie, oto wątpliwość. Podczas seansu przenosimy się do katolickiej szkoły w jednej z dzielnic Nowego Jorku z roku 1964, czyli rok po zabójstwie prezydenta Kennedy'ego. Pieczę nad szkołą sprawuje żelazną ręką siostra Aloysius, w którą wcieliła się legendarna i jak zawsze niezawodna Meryl Streep, której sztywne przyzwyczajenia stara się złamać ojciec Flynn, mistrzowsko grany przez Philipa Seymoura Hoffmana. Lecz on sam podejrzewany jest o bliskie kontakty z uczniem, który jako pierwszy czarnoskóry został przyjęty do szkoły. Dzieło otwiera scena kazania Flynna, który poucza wiernych o wątpliwości. Bowiem ogarnęła ona pewnego marynarza po długiej, samotnej podróży łodzią w pewności, że dotrze na ląd. Ten ląd to metafora wiary w Boga, a wątpliwość jej kryzysem, który odzwierciedla miarę pewności. Jak się później okazuje, siostra Aloysius, choć kazania księdza słuchała dość nieuważnie, sama doświadcza metaforycznej żeglugi marynarza. Dla niej wszelkie znaki wskazują, iż Flynn wykorzystuje swojego ucznia w najobrzydliwszy ze sposobów. Niejednoznaczne sytuacje duchownego ze swym podopiecznym utwierdzają ją w swoich podejrzeniach. Poparcia szuka u młodej, niedoświadczonej siostry James, wychowawczyni czarnoskórego chłopca. Dzięki wprowadzeniu jej postaci sprawę możemy poznać od strony obu kobiet, których postawy kontrastują ze sobą. One same starają się dowieść prawdy, choć osobowości ich skrajnie się od siebie różnią. Reżyser swoje dzieło, które jest adaptacją jego sztuki teatralnej, oparł na scenach z dużą ilością symboli i pozostawił w nich znaki wymagające od widza własnej, wnikliwej interpretacji i chwili zastanowienia się nad nimi. Wszystko to sprytnie zostało przez Shanleya zaplanowane, aby u oglądającego wywołać właśnie tę tytułową wątpliwość co do winy księdza, choć z początku wraz z siostrą Aloysius jesteśmy jej pewni.
Myślę, że najbardziej intrygującą, choć na pierwszy rzut oka błahą sceną jest ta, w której ojciec Flynn poucza uczniów o czystości ich paznokci. Mówi, iż nie toleruje brudnych paznokci, a swoje lubi mieć długie i zawsze czyste. Wielu zapewne zwątpi w tej chwili, ażeby scena ta miała na film jakikolwiek wpływ. Tymczasem wystarczy sięgnąć nieco głębiej. Według pradawnych wierzeń długie paznokcie, które duchowny nosił z takim zaparciem, są symbolem agresji, siły i drapieżności. Zaś brud pod nimi, którego tak bardzo wystrzegał się Flynn, symbolizuje poważne przewinienia w naszym życiu. I co najistotniejsze, czyszczenie paznokci oznacza próbę zatuszowania wszystkich swoich złych uczynków. Jednak nasuwa się pytanie, czy możemy informacje o ewentualnej winie księdza oprzeć na długości i czystości jego paznokci? Brzmi to absurdalnie, a jednak skłania do refleksji. Reżyser świetnie uchwycił drogę, którą prowadzi nas przez cały czas siostra Aloysius. Tematem kluczowym tego dzieła wcale nie jest, jak może się na pierwszy rzut oka wydawać, problem pedofilii w kościele. On bowiem jest jedynie pretekstem, który Shanley zawiera po to, aby ukazać drogę Aloysius do wątpliwości. Zabieg ten okazuje się na tyle dobry, że sami tej wątpliwości doświadczamy. Ciekawe znaki ujęte są już w samym tytule. Brzmi on Doubt, czyli wątpliwość. Jednak został on pozbawiony przedimka D. W taki oto sposób stał się uniwersalny, ze wskazaniem, że mamy do czynienia z jedną, szczególną wątpliwością. Dzięki temu tytuł, jak i wizja reżysera odnosi się do każdego z nas. Aloysius staje się niejako lustrzanym odbiciem, w którym zobaczyć możemy siebie, bo przecież każdy z nas w swoim życiu miewa chwilę wątpliwości. Moja ulubiona aktorka Meryl Streep, nominowana za tę rolę do Oscara, wykreowała siostrę Aloysius w sposób dość prosty, choć bardzo intrygujący i skłaniający widza do refleksji. Aktorka, która na co dzień walczy o równe prawa dla obu płci, przedstawia duchowną jako silną i mocną osobowość, lecz tylko na zewnątrz. Wnikając w sprawę Flynna, pojawia się u niej kryzys wiary spowodowany wątpliwościami. Słynne słowa greckiego filozofa Nikosa Kazantzakisa mówią, iż wiara jest mozaiką złożoną z wątpliwości. I dowodzić mogą, że Aloysius, tracąc poczucie, iż ten na górze czuwa, w tym kryzysie ową wiarę dopiero poznaje.
Jednak Streep nie owija w bawełnę. Jej twarz w każdej scenie przepełniona jest tysiącem emocji, a jednocześnie spokoju i opanowania. Jej rola powoduje, że film nabiera niezwykłego klimatu. Rozwój wydarzeń przeżywamy razem z nią. Choć poglądy i osobowości Aloysius i Flynna są skrajne, zaryzykowałbym stwierdzeniem, iż role te są do siebie niezwykle podobne. Zapewne jest to zabieg reżysera, abyśmy nie stanęli po żadnej ze stron, lecz pozostali w rozdarciu. Podobieństwo między rolą Streep a Hoffmana polega właśnie na tym rozchwianiu, choć Shanley duchownego stawia w obliczu wiary częściej niż zakonnicę. Flynn wydaje się zaniepokojony tak zwanym okiem opatrzności, obserwującym uczynki nas wszystkich. Podobno tylko Hoffman poinformowany był przez reżysera, czy jego postać jest winna, czy nie. Siłą talentu Hoffmana przerzucani jesteśmy raz na jedną, raz na drugą stronę tej ukrytej prawdy. A niepewność towarzyszy nam do końca. Uczniowie szkoły podczas lekcji ukazanej w filmie uczą się na słowach prezydenta Roosevelta wypowiedzianych w 1933 roku, że jedyną rzeczą, której należy się lękać, jest sam lęk. Zadałem sobie pytanie, co tak naprawdę ten lęk powoduje? Czyż nie jest to właśnie sama wątpliwość? Jestem jednak pewny, że koncepcja reżysera i te dwie wspaniałe role zgrały się ze sobą idealnie, a pozostawione w filmie znaki, powodujące u nas wiele refleksji, stwarzają to dzieło jeszcze bardziej wyjątkowym. Podczas seansu należy tego filmu słuchać i niejako w niego wejść, aby zrozumieć. Jednak czy spodoba się on każdemu? Tutaj miałbym lekkie wątpliwości.